Witajcie moi drodzy, ja nazywam się Łukasz Białecki i jak zawsze jest mi niezmiernie miło móc gościć Was na kanale Flavour Design. Dzisiaj mam dla Was etui do iPada, nowość naszej marki własnej, czyli TechProtect etui SCMag Pen plus Keyboard. W nazwie tego etui kryje się rzecz jasna już kilka podpowiedzi co do tego, czego możemy się spodziewać po tym konkretnym produkcie, więc już nie przeciągając długo, tak, jest to etui z klawiaturą, jest to etui rozłączne z klawiaturą, jest to etui również z miejscem na rysik. I jest to śmiało, można powiedzieć, w związku z tym etui trzy w jednym, przynajmniej tak naprawdę. Jest to autentycznie ciekawy produkt i bardzo cieszę się, że trafił do naszej oferty, trafił do oferty przede wszystkim naszej marki TechProtect. A jak to dokładnie wszystko się prezentuje, zobaczcie sami. Z pozoru jest to case, jakich na rynku miliony. Nie mam najmniejszego zamiaru udawać, że wyróżnia się on czymś, jeżeli chodzi o design, jeżeli chodzi o stylistykę. Nie. Jest to bardzo schludny, bardzo dobrze wykonany, ale stosunkowo prosty case w stu procentach z tworzyw sztucznych. Nie ma tu żadnych szlachetniejszych materiałów, nie ma tu skóry, nie ma tu nic metalowego. Natomiast to absolutnie nie wpływa niekorzystnie na to, czym jest faktycznie to etui i jakie daje możliwości. Konstrukcja, tak jak widzicie, jest rozpinana. Skupmy się na razie, zanim przejdziemy do klawiatury i do jej funkcjonalności, na samym etui. Samo to, że to etui możemy rozpiąć, jest już fenomenalną cechą, ponieważ dzięki temu możemy sobie wypiąć to z klawiatury, która jest dosyć ciężka i używanie tego w całości oczywiście jest jak najbardziej możliwe. Natomiast zdecydowanie wygodniej po prostu nam tablet z tej części po prostu wypiąć. I kiedy chcemy korzystać sobie po prostu, nie wiem, na fotelu, na kanapie, tylko i wyłącznie z samego tabletu i z jego ekranu dotykowego, nie potrzebujemy edytować żadnego tekstu, no to zwyczajnie odpinamy sobie po prostu tą część i to służy nam jako taki właśnie backcase, taki, takie zabezpieczenie brzegów i tyłu rzecz jasna urządzenia, wtedy front mamy otwarty, natomiast jestem przekonany, że i tak większość z Was na pewno używa jakichś protektorów na ekran. Sama ta część ma konstrukcję tak zwaną hybrydową, czyli nie mamy tutaj jednego materiału, a mamy materiały dwa, a być może nawet trzy, ponieważ to, w co bezpośrednio wpinamy nasz tablet, wykonane jest z T P U, z termoplastycznego materiału, czyli tworzywo elastyczne, tworzywo miękkie, jednocześnie po prostu przyjazne też obudowie. To na pewno nie porysuje Wam obudowy. Całość jest też wzmocniona, czyli musieliśmy dostać tu tworzywo mocniejsze, prawdopodobnie jakiś poliwęglan, plus kolejne tworzywo sztuczne, prawdopodobnie też na bazie jakichś poliuretanów, które stanowi wykończenie tyłu.
I to samo tworzywo mamy zresztą tutaj dokładnie na froncie. Imituje to delikatnie jakby taki trochę tkaninowy splot, jakiś taki nylonowy, parciany. Natomiast jest to oczywiście odlew również, po prostu któremu nadano fakturę takiej delikatnej jodełki, która po prostu przypomina niektóre sploty tkaninowe. Czy to dobrze, czy to źle, że to jest imitacja właśnie jakiejś tkaniny, a nie tkanina? To nie ma żadnego znaczenia. Jeżeli chodzi o deseń, który tu się pojawia, to jest kwestia kosmetyczna. Jeżeli chodzi o trwałość, to ten materiał zapewni Wam naprawdę wiele, wiele miesięcy użytkowania bez żadnych uszczerbków na nim. To wszystko jest skonstruowane tak i wykorzystane są tego typu materiały, które na przykład nie mają problemów z tym, żeby w kółko je wyginać, to co właśnie ja teraz robię. A zatem, jeżeli chodzi o trwałość samego case'u, nie jego właściwości ochronne, o tym zaraz, to uważam, że ten materiał, który jest tutaj użyty, będzie gwarantował naprawdę bardzo długi czas w niezmienionych właściwościach wizualnych, tak to nazwijmy, czyli on po prostu nie będzie się brzydko starzał. Wrzućmy tu sobie z powrotem iPada i poprzyglądajmy się jeszcze kilku rzeczom, które są zawsze bardzo istotne. Mamy oczywiście doskonały dostęp do wszystkich złącz, przycisków, głośników czy mikrofonów. Wycięcia są dosyć szerokie, także jeżeli zwrócicie uwagę, nawet tutaj samo wycięcie na wtyczkę jest na tyle poszerzone, że w zasadzie prawdopodobnie każdy jeden kabel, który znajdziecie na rynku, będzie tu pasował. Naprawdę musiałby mieć obudowę wokół samej wtyczki bardzo, bardzo masywną, żeby się tu nie zmieścić. Głośniki oczywiście dostępne. Przyciski przeniesione, pomimo że mamy tutaj spory dystans, bo tu też jest miejsce na rysik. Zatem przyciski, pomimo że odjechały dobry centymetr od obudowy, są przeniesione, klikają dosyć, dosyć ciężko. To nie jest to samo odczucie, które będziecie mieli wciskając te przyciski na nagim oczywiście tablecie. Tym niemniej jakby wyczuwalny jest skok klawisza. No nie słyszymy już tego kliknięcia, ale czujemy je pod palcem. Stłumione, bo stłumione, ale czujemy. Także nie ma problemu. Plus minus działa bez najmniejszego problemu. Przycisk włącznika jest odkryty, także ten po prostu działa dokładnie tak samo, jak działał do tej pory. No i wspomniane miejsce na rysik. Oczywiście tu w zestawie mamy klawiaturę, także jakby to etui jest bardzo funkcyjne. Ono jakby jest z premedytacją skonstruowane dla tych, którzy tej klawiatury i gładzika, który tutaj jest, to też istotne, ale to wszystko jeszcze zaraz. Nie zapominajmy, że to jest iPad. Jego jednym z kluczowych akcesoriów jest rysik. To, że chcemy korzystać z klawiatury i touchpada, bo chcielibyśmy po prostu, bo to fajne urządzenia i całkiem wydajne, wykorzystywać je podobnie jak laptopy, jak notebooki, to nie sprawia, że automatycznie musimy zrezygnować z rysika, tudzież w ogóle przestaje nam być potrzebny. Dlatego miejsce na rysik oczywiście, że zawsze przeze mnie mile widziane. Tym bardziej, że te draństwa po prostu potrafią się gubić i fajnie, jeżeli mają po prostu stałe miejsce, w którym sobie mieszkają. Także jak widzicie, to etui, pomimo że potrafi wpłynąć na ergonomię urządzenia, no i to mocno ją rozbudowując, dzięki właśnie klawiaturze, która daje możliwości, których do tej pory tablet nie miał, To znowu z drugiej strony to etui, kiedy pozbawimy je tej klawiatury, jest czymś, co w zasadzie nie wpływa w żaden sposób na pewno ujemny, a też samo w sobie już wpływa dosyć korzystnie na samo doświadczenie korzystania z tabletu, chociażby dzięki temu, że mamy miejsce na rysik i chociażby dzięki temu, że tablet po prostu stał się odporniejszy w takim etui. Tutaj mamy wszędzie troszkę materiału, zwłaszcza na rogach czuć, że tego materiału nawet tutaj jest odrobinkę jakby więcej, ale cały ten bumper tutaj, który się tworzy dookoła, równiutko naprawdę jest mięsisty, naprawdę jest gruby. I to czuć, i kiedy ja uderzam tutaj teraz rogiem o biurko, ten odgłos jest naprawdę stłumiony, jest taki dudniący. Kiedy uderzę gołym urządzeniem dla odmiany, to będzie taki stukot po prostu. Różnica jest znaczna, bo nie zapominajmy, chociaż to etui ma specyficzną funkcjonalność, to każde etui w zasadzie w swoim podstawowym takim zadaniu no, ma chronić urządzenie, które obudowuje. I tutaj z całą pewnością tak się dzieje. A teraz przechodząc już powoli do klawiatury i do sedna. E, zacznijmy sobie jednak jeszcze od tej części. Tutaj mamy bowiem wbudowaną podstawkę. Ona porusza się po prostu na zwykłym zawiasie, ale takim bardzo mocno ściśniętym. Dlatego tu mamy duży opór, dzięki czemu możemy tablet oprzeć pod wieloma różnymi kątami. Od pozycji takiej niemalże wyprostowanej, niemalże pionowej, do bardzo, bardzo mocno pochylonej. Wszystko zależy od tego też, jaką mamy po prostu pozycję przy biurku i jak nam się najwygodniej pracuje. A zatem, skoro już wiemy, jak działa ta część, to teraz porozmawiajmy sobie o klawiaturze. Wiecie już, że te elementy są rozłączne. Łączą się ze sobą na magnes. Magnes na tyle mocny, że jak widzicie nie ma najmniejszego problemu, czy sama klawiatura, czy druga część, ta cięższa de facto z iPadem, również jak widzicie nie rozłącza się samoczynnie. To jest bardzo ważne, żeby ten magnes oczywiście był mocny, no bo skoro już decydujemy się na rozwiązania magnetyczne, no to byłoby nieco słabo, gdybyśmy po otwarciu w ten sposób od razu upuszczali tą klawiaturę na ziemię. Tak na całe szczęście się po prostu nie dzieje. A przyjrzyjmy się samej klawiaturze. Nie jest to oczywiście klawiatura pełnowymiarowa. Ona jest pomniejszona, natomiast posiada wszystkie przyciski, które znają chociażby użytkownicy ekosystemu Apple. Jest to w zasadzie pewnego rodzaju klon tego układu, który znamy z Magic Keyboard. Natomiast, ponieważ ta klawiatura domyślnie nie ma ograniczenia tylko i wyłącznie dla urządzeń z macOS i iOS, widzimy tu również takie pozostałości Windowsowe, jak chociażby przycisk Option, który również ma nadrukowany Alt. Także ta klawiatura, pomimo że samo etui jest do urządzenia Apple, może być wykorzystywana również z innymi systemami operacyjnymi.
Ale to nie wszystkie bajery, które tutaj się chowają. Włączmy sobie tą klawiaturę, zaraz będziemy ją parować, ale najpierw pokażę Wam jeszcze kilka rzeczy. Zacznijmy sobie od zasilania. Mamy tutaj zaimplementowane złącze U S B typu C i jest to pewnego rodzaju postęp, ponieważ nasze poprzednie case'y z klawiaturami do iPadów miały jeszcze złącze micro U S B. Tutaj mamy już złącze to w stu procentach współczesne, no i tą klawiaturę w związku z tym po prostu naładujecie dokładnie tym samym zasilaczem, co chociażby iPada. A po naładowaniu będzie działać do około osiemdziesięciu godzin, także to jest naprawdę, naprawdę przyzwoity wynik. Ale to też dalej nie wszystko, co ta klawiatura potrafi. Potrafi bowiem, moi drodzy, jeszcze w dodatku się zaświecić. I nie tylko zaświecić na jeden kolor, ale zaświecić na tych kolorów całkiem sporo. Możemy sobie zmieniać, jak widzicie, wariant wyświetlanego koloru, a inną kombinacją przycisków możemy również zmniejszyć natężenie bądź po prostu zupełnie wyłączyć to podświetlenie. Natomiast jest to fajna opcja dla tych z Was, którzy często pracują na przykład po ciemku, bądź z minimalnym jakimś światłem w pomieszczeniu, na przykład wieczorami, no to wtedy podświetlana klawiatura no jednak po prostu robi robotę. Zwłaszcza klawiatura nieco mniejsza, klawiatura, do której możecie nie być przyzwyczajeni. Ciężko pisać bezwzrokowo na klawiaturze, której po prostu najzwyczajniej w świecie jeszcze nie znamy. To jedna rzecz, no a dwa, na klawiaturze właśnie nieco pomniejszonej względem na przykład normalnego Magic Keyboard, czy jakiejś po prostu innej, standardowej, jeśli chodzi o rozmiary klawiatury, z których na pewno korzystaliście. Co nie zmienia faktu, że ta klawiatura na przykład nie jest wygodna. Ona jest w pełni funkcjonalna, na tym da się pracować. Jestem przekonany, że na tym da się nawet edytować dłuższe ilości tekstu. I nawet jeśli nigdy nie zastąpi wam ona normalnej klawiatury, to też pamiętajcie, ona wcale nie do tego służy. To nie jest klawiatura, która ma wyprzeć z waszego biurka Magic Keyboard czy jakąkolwiek inną dobrą klawiaturę. To jest klawiatura, która daje wam możliwość korzystania na przykład w podróży chociażby zamiast z laptopa, który będzie kilkukrotnie cięższy od tego zestawu, właśnie z iPada. A jeśli chodzi o parowanie tego urządzenia i jego dodatkowe jeszcze ewentualne funkcje, o których szybciutko sobie na koniec porozmawiamy. Sam proces parowania jest banalnie prosty. Z boku, zaraz koło złącza zasilania, mamy przesuwany po prostu przycisk włącznika. Po uruchomieniu klawiatury kombinacją F N plus C przytrzymujemy około dwie trzy sekundy, aż dioda kontrolna, która jest w tym miejscu, zacznie nam, jak widzicie, szybciutko mrugać. W tym momencie możemy przechodzić już do ustawień w naszym urządzeniu i po włączeniu funkcji Bluetooth momentalnie powinna zostać wykryta ta klawiatura. Wtedy pozostaje nam już tylko wybrać ją z listy urządzeń i jest ona gotowa do pracy. No i chyba najważniejszą cechą tej maleńkiej, mobilnej klawiatury jest jej touchpad. Touchpad naprawdę całkiem, całkiem precyzyjny. Korzysta się z niego naprawdę satysfakcjonująco. Dodatkowo będzie obsługiwał skróty charakterystyczne dla iOS-u czy macOSu. Możecie przybliżać, możecie cofać, możecie używać skrótów menadżera zadań do przesuwania czy przeglądania ostatnich okien. To wszystko będzie tutaj działało w jak najlepszym porządku. A sama klawiatura jest stosunkowo cicha, jest stosunkowo responsywna. Zresztą otwórzmy sobie notatnik czy jakikolwiek edytor tekstu, a ja w przebitkach pokażę Wam ujęcia z ekranu dokładnie, jak to wygląda. Klawiatura jest naprawdę bardzo, bardzo responsywna. Nie czuję żadnych szczególnych opóźnień. Jeżeli one są, to są naprawdę minimalne, jak na klawiaturę Bluetooth. Ciężko jest oczywiście ocenić opóźnienia na milisekundy gołym okiem, natomiast chociaż korzystam sam też chociażby z Magic Keyboard i wydaje mi się, że to jest naprawdę bardzo podobny experience. Szczerze powiedziawszy, nawet te klawisze chodzą dosyć podobnie jak w klawiaturze od Apple. Być może Magic Keyboard jest ciut cichszy, natomiast naprawdę ten skok klawisza przypomina mi to, co znam z Magic Keyboard również. A zatem mamy tutaj całkiem ciekawy kawał pokrowca. Etui wielofunkcyjne, etui bardzo rozbudowujące możliwości samego urządzenia, etui, które no można śmiało powiedzieć, że zmienia co nieco iPada w MacBooka i robi to naprawdę nieźle. Tym bardziej, że dzięki właśnie chociażby tej rozłącznej formie nie jesteśmy zmuszeni do korzystania tego jak z jednego zespolonego urządzenia, jak to jest w przypadku chociażby MacBooków czy jakiegokolwiek innego laptopa, gdzie nie mamy możliwości w dowolnym momencie odłączenia sobie klawiatury. Tutaj taką możliwość pamiętajcie, że mamy. To nie musi być zespolone ze sobą na stałe i tylko w tej pozycji funkcjonować. Chcecie odłożyć to sobie dalej, chcecie zorganizować sobie jakoś fajnie przestrzeń, przy której pracujecie, nie potrzebujecie mieć ekranu bardzo blisko siebie. Możecie to zrobić, jak najbardziej, nic nie stoi na przeszkodzie. To też jest wielka wygoda, moim zdaniem nawet to sprawia, że tego typu rozwiązanie jest poniekąd nieco wygodniejsze od klasycznego laptopa, bo dzięki właśnie takiemu rozłącznemu zestawowi jesteśmy w stanie, nieważne gdzie przebywamy i gdzie chcemy, w jakich warunkach pracować, możemy sobie fajnie zorganizować po prostu przestrzeń do pracy. Mamy mało miejsca albo chcemy mieć bardzo blisko siebie ekran, żeby wszystko doskonale widzieć na tym jednak stosunkowo małym wyświetlaczu. Nie ma problemu, możemy to zrobić w ten sposób. Sytuacja nas chociażby zmusza po prostu, bo wygodniej jest nam jednak gdzieś odstawić sobie tablet na bok, a klawiaturę wziąć chociażby na kolana po prostu i pisać dalej. Proszę bardzo. Podstawka jest bardzo sztywna, sprawdza się świetnie. Miejsce na rysik, no to co już mówiłem, w zasadzie dla mnie, jeżeli chodzi o pokrowce do iPadów, rzecz must have. Ja bez czegoś takiego rysiki po prostu gubię momentalnie. A zatem, jeżeli szukacie czegoś takiego, albo wydaje wam się, że możecie znaleźć do tego rozwiązanie, gorąco zachęcam.
Polecam naprawdę szczerze, ten produkt robi bardzo przyjemne wrażenie, a znajdziecie go rzecz jasna na Flavour Design. Pod filmem rzecz jasna zostawiam Wam link do tego produktu, a teraz dziękuję Wam już za uwagę i życzę wszystkiego dobrego. Trzymajcie się, cześć!